Wszyscy wiedzą, że przynajmniej ci, co mają wiedzieć, że jesteś jedną z reprezentantek e, polskich akcentów e, na imprezie The World Games Birmingham. Czy chcesz coś nam o tym powiedzieć, jak się przygotowujesz, e, jak to widzisz i co jest w twoim odczuciu do takiej imprezy e, potrzebne, bo to jest bardzo duża impreza sportowa, gdzie będzie patrzył cały świat. Czy coś masz do powiedzenia na ten temat?
E, tak, oczywiście. E, przygotowuję się e, tak jak na każde zawody, więc bardzo profesjonalnie do tego podchodzę, ale moim głównym celem jest e, zbieranie doświadczenia, więc e, przed Birmingham e, chciałam jak najwięcej takich e, zawodów międzynarodowych odbyć. E, w ostatnim czasie byłam w Montpellier, które też było organizowane przez W D S F, e, czy w Hiszpanii, także przede wszystkim chcę poznać, jaki jest system, w jaki sposób e, też e, jestem oceniana, nad czym muszę pracować, e, co jest takimi moimi słabymi i mocnymi punktami i teraz jest jakby miesiąc nad tym, żeby po prostu mocno się skupić treningowo, e, no i być gotowym.